Witam was, moi drodzy, ja jestem ZygfrydQ, a to jest Prospekt, czyli jak wiecie, e, takie D L C, dodatkowa kampania, mod, czy jak tam zwać to, do Half-Life'a dwa. Kurde, bela. W tym odcinku, gdy go wrzuciłem na YouTube, zauważyłem, że cały ekran jest fioletowy. Przyznam wam, że nie mam pojęcia, dlaczego tak się działo. Wydaje mi się, że może coś się mogło z korekcją kolorów zepsuć podczas tego dziwnego, e, początku, gdy tam, wiecie, mnóstwo światełek latało i tak dalej, i tak dalej. Innej koncepcji w tej kwestii nie mam. Wow, lecą do mnie mrówek. Wow, aż przez mur przeleciały. Ale miejmy nadzieję, że teraz to już nie będzie miało miejsca. Czy ta mrówa przeleciała? Gdzie ona jest? Kurczę, blade, niedobra mrówko. Dlatego Zygfryd ma problemy z przechodzeniem przez drzwi. Jak żeby inaczej. Dobra, rozumiem, że tu trzeba otworzyć to. Tu ostatnio zginąłem chyba gdzieś, nie? Jeśli mnie pamięć nie myli. Czy ja go nie mogę zabić, tego gościa tam? Wow, jaki rzut granatem. Ja tutaj nie dam się tak... No, trzeba całkiem sporo amunicji wypakować. Takiego gościa. Aha, on flarę tam strzelił jakąś ratunkową czy coś, nie wiem, może... O! Alarm czy coś. Może ta flara oznaczała, że teraz tych żołnierzy tutaj wezwał. O, super, dostałem. I to całkiem konkretnie. O! Dobra. A, przeciwników tam załatwiłem. Tu są jakieś dwie te, więc wezmę. O, amunicja do shotguna. Przyda się, mam nadzieję, niedługo. Czy ja coś muszę przeładować? Nie, dobra. Ale tam dalej jest ten jegomość, którego trzeba jakoś się pozbyć. No wreszcie. Tam jest jeszcze jeden, widzę. Nie wiem, do czego on strzela, ale wolę się go i tak pozbyć. No, koniec amunicji do pistoletu. A, on strzelał do mrówek. O, i to był błąd chyba, że go zabiłem. Ha! Dobra, trudno. Spróbuję tutaj jakoś się <clears throat> przedostać. Ale dla mrówek na szczęście to ogrodzenie jest za wysokie chyba, żeby tam do mnie przyszły. Albo i nie, cholera. No niedobrze. Kurde bele. Kalo, gościu, magazynek czy coś? Nie? O, zabił mnie. Ha! No nie, wrócił mnie taki kawał, ale lipa. Dobra, tu gdzieś były małe skrzyneczki z amunicją. Dobra. Aha, ale do shotguna nie ma amunicji, no to super.
Dobra, mróweczki wam się nie dam. Nie będziecie mi tu bić. Ło! Szalona mrówa. E, dobra, tu wszystko wysadziłem. Teraz jak jeszcze raz otworzymy tą bramę. Sprowokujemy gościa, żeby tutaj mnie... O, siema. Uuu. Aha, na szczęście nawiałem. Uff. O, czemu akurat... A, uciekłem, uff. Przez chwilę myślałem, że nie, nie zwieję przy tym granatem i byłaby lipa straszna. A. Kurde, nie miałem H P. O, na szczęście któryś z nich sam wbiegł na granat, więc... To dla mnie na pewno plus. Tak czy ja no trochę, ale co ja innego mogę zrobić? No właśnie nic. Ale dobra, załatwiłem go. Tego drugiego myślę mogę na razie olać, ponieważ on tam sam strzela do mrówek, więc jeżeli ja go oleję, to te mrówki również powinny mnie olać, a przynajmniej nie powinny były w stanie za łatwo się tu dostać. Aha, nie, bo to jest chyba tak zaplanowane, że on ma tam zginąć. No to trochę lipa dla mnie. Dobra, rozumiem, że muszę tutaj się od osłony do osłony, tak? O, kurde bele. A! Strzelają. Kurde jeszcze. O, może tego... Nie, tego nie zabiłem. No kurde bele, gin wreszcie, dziękuję. Ileż można się prosić o śmierć takiego brzydala. Gdzie są drzwi? Tu są drzwi. Tu też, tu też. O, tu ktoś jeszcze jest. Czekajcie, ja sobie zrobię save'a w ogóle. Mam nadzieję, że tym razem już nie będzie nic fioletowego. I spróbujemy się tutaj przedostać. Granat! Kurde bele, ale seria. Teraz tym razem nie mam amunicji żadnej, byłem pewien, że podniosłem jej trochę. Słyszałem gdzieś tam granat. Kurde, coś jest zabugowane chyba z tą amunicją, bo podniosłem, mam wrażenie, też e, ten przecież granat do granatnika. A widzę, że nie, nie mam nic w granatniku. Nawet nie wiem, o co chodzi. To jest może specjalnie, że nie mogę mieć i gra blokuje mi podnoszenie.
Hm, nie wiem jak to działa, dobra, leć. Najważniejsze, że udało mi się przedostać. Załatwić trochę tych jegomości. To są zwłoki jakieś. O, nic tu nie ma. Strasznie ciemno jest w tej grze, tak swoją drogą, no ale... Rozumiem, że to ma budować klimat albo coś. O, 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 amunicja. To mi się podoba. Zaraz, zaraz. Nie, nie, nie chciałem tego wyłączać. Kurde, bo ja chciałem drzwi otworzyć jakieś. O, właśnie, jak się bałem. Super, mrówki mnie teraz zeżrą. Idźcie stąd. Znaczy one się tam jakoś nazywa Antling czy jakoś tak, ale to są właściwie mrówki. Takie zmutowane, ale mrówki. O nie, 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 odwalcie się ode mnie. Ale widzę, że jest tu ich całkiem konkretna ilość. Gdzie ja mam iść teraz? O, o. O, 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 o. Czy jest gdzieś jakieś przejście? Jest. Ale chyba miałem się tutaj dostać. Nie, nie w tą stronę. Może w drugą? Nie? Gdzie mam iść? Halo, pomocy. Jeszcze raz spróbuję, może tutaj coś jest, ale to przegapiłem. O, na przykład te przejście drzwi, o. Do góry mogę iść potem? O kurde, bele, jaka ta. Dobra, rozumiem, że tędy miałem się przedostać. Jeden nabój do shotguna, dwadzieścia do pistoletu, dwa magazynki do tego karabinku. Nie, nie mam tam iść chyba. A, tu jest jakaś drabina. Okej. Dobra, damy, da, damy radę jakoś. A może wyciągnąć coś lepszego niż łom, bo łomem nic raczej tu nie załatwię. A, i wczytywanka, okej. Z czasem widzę, stoimy nie najgorzej. Myślę, że jeszcze pięć minutek możemy pograć, o ile się nic nie zawiesi, nie wywali, nie? Chyba jest okej. Jaka cisza. Ciii. Obawa, jak wielu przeciwników zaraz tutaj spotkam. Mam, o, cały jeden magazynek, jak tam shotgun. O, shotgun wygląda teraz troszkę lepiej. Shotgun się dobrze będzie sprawdza na mróweczki. O, ten ziomek był tu przesłuchiwany chyba chwilkę za długo. Ten też, żadnej amunicji w środku nie ma. Tutaj nic interesującego, tu nic, dobra. Teraz tędy. Same trupy znowu, ja pierdzielę, co tu się działo.
Nie, nic, okej. Dobra. Mrówki na szczęście tylko dwie. Zepsute komputery. Amunicja do karabinu, okej, to się przyda na pewno. Ojej, oj, oj, oj. No kurde bele. O! Dobra. Powiedzmy, że się udało. O, granat nawet podniosłem trochę amunicję do shotguna. Tam nic. Chyba się nie kapli. <laughs> Wow! Ale fart, że mi się udało tego uniknąć. Co się stało?
Yesterday we got two minutes, twenty-three seconds. That's not fast enough. We need two.
Co jest?
Do two. Come on, guys, let's fucking move it.
Halo? Co się dzieje? Wow! A to zaraz po tym, jak Gordon Freeman przez ten teleport przyszedł. A ja też, ja też! Ej, to jest ten. Gdzie jest Borealis? Bole... Bo... No dobrze mówię chyba. Bo Borealis był w tym. W lodowej bazie, co nadawało ktoś tam potem, pamiętam, w jednym z odcinków. Tu mogę przejść, nie? A teraz jestem, nie mam pojęcia gdzie. To, to... O, laboratorium tego. Kościół? Co? Nie, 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 nie. Dobra, na bank mnie stąd teleportuje. Przecież gra się nie skończy tak, że mnie pociąg zabił, bo mnie źle teleportowało. <laughs> Ale to było głupie. Szybkie wczytywanie w tym wypadku, ale rozumiem, że to dlatego, że wszystkie te lokacje były. E, jak to się mówi? Przy teleportacji. Ło! Aż się przycięło. Co jest? Halo? Ciemno tu. Wow! Co jest? Wróciłem tu? Cofnąłem się w czasie, czy co?
Boys, report status.
Eee, albo jestem w bliźniaczej bazie jakiejś? O co chodzi, to ja nie wiem. <clears throat>
Gateway Foxtrot. No response from Gateway team. Dispatch Alpha and Bravo to portal gate.
Eee, Okej. No dobra, opuszczamy ten lokal. Może to jest jakaś bliźniacza lokacja do tej, z której się teleportowałem pierwotnie. Jakieś guziczki, nie?
Overwatch, we are in the area. Gateway door is jammed. No comms or inside team.
Aha. Tam się mam dostać, tak?
Roger that. Clear to cut and breach door.
Dawaj, dawaj, idziemy tędy, dobra.
Confirmed. Commencing breach now.
O. Aha, czyli tam teraz jacyś przyszli kombina- żołnierze kombinatu. A ja muszę się dostać gdzieś indziej, a dokładnie gdziekolwiek indziej. Uspokój się. Aha, wszystko mam, amunicję full, pancerz full. I co, po co ja tu przyszedłem? Jak tu nic nie ma? Chyba że coś jest za tymi beczkami schowane. No, niekoniecznie, dobra, to co, wychodzę jednak? A, tu coś jest. A, rozumiem, potrzebna mi jest beczka, żeby tam wejść. Czaję. Kurde, prawie jak zagadka normalnie, taka, wiecie, z portala. O, na przykład. Dobra, jest amunicja do shotguna. Myślę, że... Nie, to jest nierozwala... nierozwaralna kartka.
Hey, Palms, you seen that weird G-man walking around lately?
Kratka.
Yeah. As a matter of fact, I saw him yesterday.
I've seen him nearly every day.
Sheps was with me. He kept staring at Sheps, too.
Huh. Maybe he wants some of Shepherd's sweet ass.
Had to go for the gay joke right off the bat, huh?
Ło, prawie jak baseball. Dobra. Jakieś dziwne rozmówki w tle. Nawet nie wiedziałem, czy powinienem coś, nie wiem, czekać, czy coś. Ups. Wow, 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 obszar radioaktywny, dziękuję, nie chcę. Dobrze wiedzieć, żeby tam nie wchodzić. Co jest tutaj? Nie. Nic tam nie widzę, a wejść tam raczej nie mogę. No dobra. Nie, to nie. Jakieś prądy, prądnice. Cold water intake, aha. Czyli to jakaś dyspozytornia zimnej wody, dlaczego ja mam łom w ręce? Kurde bele. Strzelanie. O, rewolwer. Słaby. Dwa strzały już potrzebuję.
W sumie to będzie dobre na dużą odległość. Bo moc, rozumiem, podobna do shotguna, tylko zasięg większy. Bo nie ma tego rozrzutu przeżywego. No ale zawsze jakaś alternatywa w każdym razie. I co? Myślę, że tu, że tu byśmy zakończyli, co? Myślę, że to jest taki całkiem dobry pomysł. O, zniosę sobie tylko troszkę pancerza. Dobra, myślę, że drugi odcinek Prospektu e, możemy zakończyć na dziś. Mam nadzieję, że tym razem nie było nic fioletowego dla was. E, no i widzimy się w następnym nagraniu, e, który również mam nadzieję wam się spodoba. To było na tyle, trzymajcie się i do następnego. Hej!